Szanowni Państwo, w pierwszej kolejności chciałbym serdecznie powitać pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę wraz z małżonką panią Agatą Kornhauser-Dudą. Życzliwości i troski o drugiego. Tak jak napisał, tak jak potrzebujemy przysłowiowych podstawowych składników życia ognia i wody. Jak napisał jeden z pisarzy, ludzie żyją nie dlatego, że troszczą się o samych siebie, ale dlatego dzięki miłości, której doświadczają.
Służymy w hospicjum w Wołominie, towarzyszymy i pomagamy chorym terminalnie, w schroniskach dla bezdomnych w Czarnej, w Henrykowie i w Łaźniewie wspieramy w wyjściu z bezdomności i uzależnień. W Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym chcemy młodym pokazać, że warto wymagać od siebie, jeśli chcemy dobrze zagospodarować życie.
Wielce Szanowni Państwo, na czele z księdzem prowincjałem oraz księżmi orionistami, z księdzem proboszczem, czcigodne siostry, wielce szanowny panie wójcie razem z małżonką, wielce szanowni panowie przewodniczący, szanowni państwo radni, wszyscy dostojni przybyli goście, czcigodny kawalerze Orła Białego, panie prezesie z małżonką, witamy bardzo serdecznie, pan prezes Bronisław Wildstein, wszyscy drodzy państwo, także podopieczni wielkich dzieł księży orionistów. Bardzo dziękujemy za zaproszenie do wzięcia udziału w tym niezwykłym wydarzeniu, ale ja myślę, że trzeba powiedzieć szerzej, bo tak też się razem z żoną czujemy. Dziękujemy za zaproszenie do współudziału w tym wielkim dziele. Dzisiaj mamy piknik, mamy spotkanie, są z nami media. Pomagamy z radością. Mamy nadzieję, że to będzie początek takiej wielkiej publicznej popularyzacji tej wspaniałej akcji, ale także tego wielkiego dzieła, czy tych wielkich dzieł, które od wielu, wielu, wielu już lat realizują księża orioniści. Realizowali przecież to dobro, wielkie dobro, niosąc je potrzebującym w zasadzie do tej pory po cichu, spokojnie, bez wielkiego rozgłosu, robiąc rzeczy wielkie, także tutaj w Brańszczyku.
Dzisiaj spotykamy się tutaj po to, żeby o tym mówić, ale cieszę się, że to spotkanie jest, bo ono stanowi wielką okazję nie tylko do pokazania tego, czemu służą księża orioniści na czele ze swoim twórcą i wielkim patronem, świętym Alojzym, ale także i to, żeby zarażać, zarażać tą radością pomagania, zarażać tą radością dawania z siebie tego, co najlepsze, czyli dawania z siebie dobra, niesienia dobra innym. Szukania przez to także i tego, co przecież chyba dla każdego w życiu najważniejsze, takiej osobistej satysfakcji z tego, kim się jest i jakim się jest. Na pewno tą największą satysfakcję w życiu można znaleźć właśnie przez to, że daje się z siebie jak najwięcej drugiemu człowiekowi, że niesie się dobro, że można zobaczyć uśmiech na twarzy człowieka udręczonego, czy to chorobą, czy to niepowodzeniem życiowym, czy to biedą, czy to niedołężnością, w której się znalazł z takich czy innych przyczyn.
Szanowni Państwo, jak już mąż wspomniał, księża orioniści stworzyli naprawdę wielkie dzieło. I na uwagę zasługuje fakt, że ta działalność prowadzona przez nich jest prowadzona już od prawie stu lat. I w przeciągu tych prawie stu lat księża orioniści otoczyli opieką dziesiątki tysięcy potrzebujących. Myślę, że to, co jest bardzo cenne, to fakt, że ta działalność księży jest tak niezwykle wszechstronna, bo księża opiekują się i osobami chorymi, i niepełnosprawnymi, i bezdomnymi, i także właśnie ta pomoc ukierunkowana jest na dzieci i młodzież z różnymi problemami wychowawczymi. Bardzo, ale to bardzo serdecznie za tę działalność dziękujemy. Ale dzisiaj kierujemy nasze podziękowania przede wszystkim do wszystkich Państwa. Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu, że tak licznie przybyli Państwo na dzisiejszy piknik, by połączyć przyjemne z pożytecznym. Ponieważ bardzo liczymy na to, że Państwo przybyli tutaj z jednej strony, by spędzić miło sobotnie popołudnie, skorzystać z atrakcji, które są tutaj oferowane dzięki sponsorom i partnerom strategicznym, którym też serdecznie za to dziękujemy, ale także, a może przede wszystkim właśnie wesprzeć podopiecznych księży orionistów.
I żeby to wielkie dzieło księży orionistów mogło nadal tak wspaniale się rozwijać, ale przede wszystkim by mogło obejmować też swoim zasięgiem jeszcze więcej osób, które wymagają opieki, to potrzebna jest też pomoc ludzi dobrej woli i wielkiego serca. I ja wierzę w to głęboko, że właśnie dzisiaj my wszyscy ta- takimi ludźmi tutaj jesteśmy i że z ochotą wesprzemy wspaniałą akcję, którą dzisiaj księża orioniści inaugurują, która nosi nazwę Pomagam z radością. Ja osobiście uważam, że to jest bardzo trafna nazwa.
Wyruszyłaś o świcie, było jeszcze ciemno i wiedziałaś, że musisz, czułaś, że już czas. Granatowy horyzont otwierał się cicho, chłodne trawy szumiały jej czas. Jasne ścieżki szeptały twój czas. Teraz mogę być tutaj, być, teraz być. Teraz mogę biec, szybko biec, dalej biec. Cichnie szum, cały zgiełk, cały świat. Znika rybia sieć, gęsty mrok, biała mgła.
Wszystkie miejsca, które tego wymagają. A my tymczasem, słuchajcie, zapraszamy tancerzy, żeby pojawili się na scenie. Więc to, to co za chwilę, za chwilę zobaczycie, też będzie, będzie zupełnie wyjątkowe. Czekamy jeszcze na twojego partnera, tak? Nie, dobrze. Jak będziecie gotowi, to, to dacie znać. Nie będziemy teraz przypominali o wszystkich punktach, które warto odwiedzić. Ja tylko widząc ogromne zainteresowanie i życzliwość i chęć spotkania się z prezydentem każdego z was, domyślam się, że, że trochę to potrwa, zanim nas opuszczą, bo nie dacie tak łatwo wyjść. I dobrze, i dobrze, taka okazja nie zdarza się często.
Jeszcze dużo miejsca i mamy wolne terminy na pobyty takie z modlitwą, z Panem Bogiem, spotkanie. Można się zapisywać w marcu.
Kto jeszcze nie był, a miałby ochotę, to